Posłuchaj mojej historii. Pewnego dnia, gdy postanowiłem się przeprowadzić, poznałem pana recepcjonistę. Gość nazywał się Stefan i miał lekką wadę wymowy. Ten jeden typ tego dziwnego wujka, rozumiecie chyba, co nie? Tak czy owak zapisałem się, zapłaciłem i poszedłem do windy. Wybrałem drugie piętro i pojechałem w górę. A gdy otworzyłem drzwi, ujrzałem to. Serio, aż mi porty wywaliło? To był nowy Persil leżący sobie na ławie, tak po prostu. Skończył się, więc się wkurzyłem. Ale przypomniałem sobie, że jakiś Turek sprzedaje go pod moim domem. Zeskoczyłem z okna na dół i pobiegłem do Turka. Turek powiedział mi, że Persil kosztuje 50 zł za sztukę. Wkurzyłem się i wywaliłem mos prostego i zabrałem jego Persil. Po chwaleniu się Persilem na Facebooku postanowiłem uczynić miły gest. Zaprosiłem pana Stefana do picia Persila na balkonie, ponieważ sam bym go nie wypił. A i jeszcze oswoiłem ptaszka, którego nazwałem Persil. Więc Persil, ja i pan Stefan żyliśmy długo i szczęśliwie.